Cześć, strony Waffel, witam was w specjalnym odcinku, który jest specjalem na tysiąc subów. Polega on na tym, że gramy dzisiaj w siedem gier. Jeżeli jakaś wam się spodoba bardziej, to możecie śmiało pisać w komentarzach, ja na spokojnie mogę sobie nagrać kolejny odcinek z którejś z tych gier. Zapraszam do oglądania. To może zaczniemy od Far Cry pięć. Ogólnie u mnie na kanale jest już Far Cry Primal, ale zrobię coś, czego tam nie można. Przejmę outpost kompletnie w samolocie. Ze mną jest tutaj snajper do pomocy. Jeszcze gdzieś jest drugi samolot mój. Gdzieś se lata. Zdech czy co? Bo go nie widzę. Nie wiem, no niby lata, nie? Tam jest outpost, więc spróbujemy go przejąć. Ogólnie samoloty są dosyć słabe, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Nie wiem też, jak będzie z celowaniem, bo jakby trochę słabo. Może zrzucę ich na, im na początku jakąś bombę. O! W samochód. Niech będzie. Oddalę się trochę, żeby nie mogli we mnie strzelić. Zwrot. Może do góry bardziej. Teraz zawracamy. Nie wiem, gdzie są. Strzelam byle gdzie. A mój samolot se gdzieś ten... Mój ziomek z samolotem se gdzieś w ogóle poleciał nie wiadomo gdzie. Dobre jest to, że mam taki upgrade, że mi się samo ulepsza. Znaczy, samo mi się naprawia samolot. Wzięli, wezwali posiłki. To pewnie jakieś samoloty będą latać, nie? Czy helikoptery. Mocny ma ten karabinek. Zwrot. Tu jest ktoś. Nie wiem, czy go trafiłem, czy nie. Muszę się trochę oddalić, bo mnie... Zaraz mnie jitną. Oj. Se polatałem. Drugą grą będzie Assassin's Creed Chronicles China. Jest to skradanka dwa D. Nie tak jak zwyczajnie Assassiny. Wszystkie te Chronicles są właśnie dwa D. Nie wiem jak inne, ale China jest właśnie samą skradanką. Nie zaczynamy od początku poziomu, tylko w trakcie, bo te poziomy są dosyć długie. I teraz tak szczerze to nie mam pojęcia, co zrobić. Bo oni się tutaj dwaj patrzą, jeden w lewo, drugi w prawo i nie ma co zrobić. Chociaż w sumie... Ryzyk fizyk, nie? Czekaj, nie, nie można tutaj zeskoczyć. Tu można zejść? Ty, tu też można zejść. Ale jak chłop się ciągle tu patrzy. Jakoś zszedłem. A tu można? Można. Dobra, bierę i ty. Co tu jest? Jak to się brało? A. A, mam full, super. Tu mogę się schować. Idzie chłop. Zaraz chłopa nie będzie. A? Idealnie. Nie doszedł tu nawet.
Trzeba uważać na tego na górze. Hop. Dobra, tu można zejść jeszcze. Ale nie ma tu chyba nic ciekawego. Chociaż w sumie jest chyba przejście normalne, nie? Dwóch typa.
保持警戒。
No nie, tędy nie przejdę. Tu gościa można załatwić. Świetnie. Teraz go weźmiemy do krzaków, wrzucimy. Tu, fastem. No chłopie, szybciej! Albo można go do tego czarnego wrzucić? Chyba tak. Ten gościu po prawej się tam nie patrzy aż tak bardzo. Jak wszyscy będą się patrzeć w górę, to przeskakuje. Ale oni tak nierównomiernie patrzą.
明来。
No świetnie, alarm. Ty, znaleźli trupa. Jednak trzeba go schować. Bo tak właściwie jak oni znaleźli tego trupa? Skoro oni się ciągle patrzą tak jakby, no nie patrzą się tam w dół aż tak bardzo. A może ktoś się teraz tutaj respił? I to dlatego znaleźli to ciało.
警戒，我们得 保持戒备才行。我同意。
Jak się ruszam, to nie widać.
任何人通过。
A raczej to, że się kurtyny poruszają. Właśnie. A jeszcze alarmu nie ma.
戒，我 们不 能让任何人通过。
W górę się patrz. Niedobrze. A tu nie można przejść na dole. A można, tylko zły guzik brałem. A można to rozwalić?
保持警戒，我们得保持戒备才行。
Chyba nie. Albo nożem można?
我同意。我们不能让任 何人通过。
Wejdę tu. Tu. Górą. Nie. A nie, da się, da się, da się, dobra. Czy ten w środku tam wygląda na zewnątrz? Za okno, czy nie? Nie no, raczej nie.
保持警戒，我们得保 持戒备才行。
Nie w dół. Chociaż w sumie.
我们不能让任何人通过。
Poczekam chwilę. It. Chłopa niba. Ratujemy gościa. I zwiewamy. Trzecia gra, czyli Styx Master of Shadows, również jest skradanką. Grałem w, grałem na odcinku w drugą wersję tej gry, drugą część. Natomiast dzisiaj zagramy sobie w pierwszą, starszą, z dwa tysiące czwartego chyba, czyli dosyć starą. Nie wiem ogólnie jaki mamy cel misji, ale mamy tam jakiś mechanizm, musimy do niego dotrzeć. Tyle tylko wiem. Pamiętam, że ta gra pod jakimiś względami była lepsza w skradaniu od Assassina. Tu chyba nikt nie łazi, możemy iść na spokojnie. Ten wzrok mam chyba ograniczony, nie? A nie wiem. Jakoś coś tam mi się z tym paskiem robi coś, ale nie wiem co. Jak wezmę tak przejdę na krawędź, to się zabije. Opie panie, tam da się przejść gdzieś na górę. To chyba będzie lepsze wyjście.
Chyba tak. Tu się prawym chowa, a jakby tak przejść ta... Nie. To za róg przechodzę. Opaki idą! Wait. On se tu stoi. Jak se pójdzie, to idziemy tam, na górę. Wypadł dziadu. Dobrze. O! Kącik woźnego. Ale jak on miał tu wejść? Hopie, panie. Tu nie ma wejścia. A jak zrzuciłem tą miotłę, to oni to zauważą? Cóż, najwidoczniej woźny rzucający w nich miotłami to codzienność. Jeden patrzy tu, drugi patrzy tu. A ja pójdę tu. I co? Tajne przejście w, w beczkach, ale takie odkryte?
Have we got a game tonight? I really have to get back my silver
Oni se gadają, ale zaraz przestaną pewnie, nie?
One off me the.
Przestali gadać. Gdzie pani idziesz? Daleko. Ale świetne otwieranie drzwi! Hop se wrócił w ogóle nie wiem po co. Jitnąć go? Jitnąć go. Teraz czego schować? Tu jest skrzynia. Idealnie się nada. Słyszę, że ktoś se tu łazi. Ten chłop se tu łazi, ale tam jeszcze drugi idzie. To nie wiem, czy bezpiecznie byłoby go tutaj ciupnąć. A tu ktoś łazi? Jest tu jeden chłop. Ale raczej nie będzie chciał się odwracać. Tu mogę przejść.
Is someone there?
<gasps> Trochę nie doskoczyłem. Yy, czekaj. Gdzie to mnie zrespi? Jak se zdechnę? Jak tu się walczyło? Czekaj. Dobra, jeden jitnięty. A on jitnął mnie. Minecraft klepa time! Jesteśmy na serwie do walki. Tak po prostu czysto do walki. Nie wiem, czy powinienem pokazywać I P, bo jakby pewnym osobom może zrobić się smutno, a ja jestem miły chłop. Ale dlatego nie będę miły, bo mnie tłucze. Nie wiem, zobaczymy, jak bardzo będę lamił po jakoś chyba pół roku nie bicia się.
Git. Załatwiony. Ten się patrzy w ogóle, czeka na darmowego killa. No nie tu nie. No chłopa, nie umiem trafić. Jezu Chryste. To był zły pomysł. Nie, to był zły pomysł. Jeśli śledzicie już mój kanał jakiś czas, to na pewno widzieliście tą grę na jednym odcinku. Wtedy przeszedłem to z najwięcej ośmioma, a dzisiaj szesnaście. Na pewno mi się nie uda, bo nie pamiętam za bardzo, jak się to gra, ale zobaczymy, ile przejdę. O Jezu, ogarnianie szesnastu typa. Jakie to jest masakra. Co chwilę Pac-Man ci wyskakuje, tutaj trzeba świecić latarką. Pozytywka co chwilę chce się, żeby ją nakręcać. Na początku jest spoko, na początku jest luzik. Dwa razy gość się zaśmieje. Tutaj gościu przyjdzie zaraz. Pac-Man będzie dwa razy jakoś chyba. Nie, raz. Ten. Trzeba mu zamykać odpowiedni szyb. Jeszcze jest tu gościu, na którego trzeba patrzeć. Kot, który sobie zapieprza i trzeba mu zamknąć drzwi przed twarzą. Pac-Man. Pogromca nowych graczy. Nie, naprawdę. Na tego nie można się lampić. Po prawej jest gość. Trzeba zastosować boiler. Goście po prawej se poszli. Ten jest jeszcze daleko. Zaraz się mu tam zamknie. Już. Pajączek trzeba klikać. Jeden se puknął po lewej. I drugi se puknął po lewej, dobra. Luzik. Na tego nie można patrzeć, bo wyłączę kamerę. A jakby tą kamerę wyłączył, to by był problem, bardzo duży problem. Czy tutaj trzeba ich wygonić? Jeden se przeszedł dalej. Tu. Nie wiem, gdzie jest, zamknę wszędzie, wszędzie. Dobra, żyję. Boiler zresetowany, czas nakręcić pozytywkę. Spojrzę tu. Pusto. To mu zaraz zamknę. Z przodu.
Tu jeszcze luz, tu se nakręcę. Gdzie on jest? Tu. Trzeba mu zegar naprostować. Jest po prawej. Dobra. Resetuj szybko, muszę zobaczyć gdzieś. Gość mi wbił do pokoju. Teraz czasami będzie się... Aj. Będzie się czasami pojawiał. Kurde, pozytywka. Tak właściwie nagrałem prawie całą walkę i dopiero zauważyłem, że mi nie nagrywało. <laughs> Znaczy nagrywało, ale bez obrazu, nie? Batman Arkham Asylum. Challenge najtrudniejszy z walką. Akurat sobie trochę odświeżyłem, nie? Przynajmniej już wiem, jak się walczy. Mniej więcej. Dobra, jeszcze raz, nie chcę oberwać. I tak oberwę. Ale nieważne. Dobra, tego najpierw. Jego trzeba najpierw odgłusz- ogłuszać. Nad tym trzeba przeskoczyć. I wtedy go tłuc. Mogę wziąć takiego teraz i go rzucić? Bo mam odpowiednio duże kombo, tamtego wezmę tak, bo chce we mnie rzucić. Można ich też takedownować, zamiast rzucać nimi. Jak są na ziemi, to można ich powalać. Ale to trochę trwa, więc jest... No czemu go tak powoli tłukłeś? Czasami lepiej tłuc zamiast... Znaczy kontrować zamiast tłuc. A raczej prawie zawsze. Bo kontrowanie jest strasznie szybkie. Natomiast tłuczenie nie zawsze. Im wyższe kombo, tym szybciej. Tego se rzucę. Chociaż lepiej byłoby go stejnować. Nie ten guzik. Chciałem go dobić na ziemi, a nie rzucać. Dobra, jeszcze trzy rundy. Teraz jest Big Bro! W niego trzeba rzucać. I teraz jest ogłuszony. Ale oni oczywiście nie pozwolą mi go bić. Mogę na niego wsiąść? I cyk. Zaraz mnie zrzuci. No, już zrzuca. Rzucę se gościem. W niego może? A nie, on nie oberwie tak. Myślałem, że będzie biegł. Teraz biegnie. No! Przecież mnie nawet nie staranował.
Hop, hop. No tego mogłeś jeszcze walnąć. Dlaczego on tego nie walnął, tamtego małego? No jak jest już ten sam, to kombo tracę na stówę. No jeszcze będzie we mnie kolegami rzucał. Opie panie, leżysz pan. Runda trzecia. O, teraz nie ma dużych. A w czwartej będą, będzie dwóch ich. Więc Liptonek. A no tak, jak jest tak daleko, to go nie skontruję, nie? Za wcześnie to kliknąłem. Ciebie stakedownuję, bo mi będziesz przeszkadzał bardzo. Chłop se broń bierze. Nie tego! Tam! Tam byłem odwrócony. Nie ma pałki. W złym momencie to zrobiłem. Hop. Tam. Cyk. Cyk. Przy większym kombosie on już naprawdę skacze. Za wolno to zrobiłem i straciłem kombo. Ale dobra, kombo jest tylko do, do szybkiego bicia i punktów, nie? Ja kiedyś jak to po punkty robiłem, gwiazdki zdobywałem i tak dalej. To ja nawalałem takie kombosy w ogóle bez obrywania, nie? I... O Jezu. Jeszcze jakieś kombinacje, żeby jak najwięcej brać itemów, używać. A za to też były punkty. Chłop, co bierze broń. Nie tak. Ty! Ale nie obrywałem. Bigo, bigo, bigo. No nie wiem, skocz na niego. Hop, bijemy drugiego. Nie odwracaj się. Hop. Jeden krzyczy. A, to w świetnym momencie się strzeliłem. Ciekawe, ile ja tu punktów zrobiłem. Jak to pod punkty robiłem. Tego sobie sygnanuję. Zgaduję, że tak ze sto tysięcy miałem. No już robiłem unik, opie panie. Wywalaj z tą bronią. Hop.
Też. No nie. Dobra, wsiadamy na gościa. A nie, nie wsiadamy, rozwalamy go. Dobra, koniec. Trochę wam to przyciąłem, bo tutaj w sumie już na końcu tylko na nim jeździłem i unikałem jego i tyle. dwadzieścia osiem tysięcy, dwadzieścia osiem i pół. Jaki był mój rekord? osiemdziesiąt sześć tysięcy. Nice. Prawdziwy gamer musiał zagrać w Terrarię. Już byłam na moim kanale, ale taki bardzo wczesny okres. Teraz będziemy rozwalać Moonlorda, a raczej on nas, bo jakby jeszcze nigdy go nie rozwaliłem. Tak naprawdę. Coś to jakieś halloweenowe jest. Nie wiem, jakoś ciemno jest? Jakoś tak szaro? Jakaś mgła? Nie wiem, ostatnio był strasznie duży update do tego. Chyba taki ostatni, taki duży. Nie ogarniam go w ogóle. O! Hit! Chłopie, panie! Ja zapomniałem, jakie to porąbane jest. Już straciłem dużo życia. On prawie nic. No! Za szybki ten laser. Już jestem tak wysoko, że tu wyspy są. On ma pasek życia na dole. Ty, ale co to są za rzeczy, które do mnie lecą? One same się naprowadzają. Czekaj, wyłączyłem U F O. Ui. Jak się szybko na U F O wsiadało? A. Ogólnie na niego chciałem zrobić takie, y, zebrać jeszcze różdżkę teleportacyjną właśnie na ten laser, bo on jest powalony. E, oraz e, nożyki, które mnie leczą, jak strzelam, ale to jest a, tyle farmienia po prostu, jakby ja nawet automatyczne farmy zrobiłem. Ale nie bardzo, nie bardzo chciał mi dropnąć. No więc to by było na tyle. Tak jak mówiłem na początku, możecie pisać w komentarzach, które gry wam się podobały, a ja mogę nagrać z nich osobny odcinek. Do zobaczenia, siema.